Jestem świnka Peppa.
E, nie dostałeś, widzę, notki na temat szalonych wtorków.
Mama świnka pracuje.
Żadnych świadków.
Tato, możemy pójść do mamy i zobaczyć, jak pracuje?
A chcesz złamaną czaszkę?
A ty znowu pijesz!
Dobra, babka, spokój.
Ale z was debile. Skrajne debile.
Ale co tu się dzieje? Ktoś wie?
Przed oczami mam obrazy, cele jak drogowskazy.
Odejdź ode mnie! Odejdź, nie zbliżaj się!
Czemu to zrobiłeś, debilu?
Zaraz jego klepnę w pysk, jak nie przestanie udawać kota.
Ojej!
Tato świnko! Tato świnko, czy naprawisz komputer?
Dobrze, mamo świnko. Mm.
A M I, Zarek, how may I help you?
Ura, tato!
Co on gada, jakby się zboża bez atestu najadł.
Czy możemy zagrać w szczęśliwego pana?
No to grajcie.
Znowu nie ma nic do jedzenia. No ale w sumie to i dobrze. Nie będę gruby. A wtedy ona mi powiedziała, że mnie nie kocha. Ale w sumie powiedziała to w taki sposób, jakby nadal mnie kochała.
Nie wiem właśnie, o co chodzi.
Nawet nie wiem, jak to się stało.
A miał po nim mówić Arystofanes. Właśnie go jakaś czkawka napadła.
Fajnie ci z tym!
Prawnie nie ponoszę odpowiedzialności, bo Morris powinien Roba powstrzymać.